Margaret Sanger w swojej słynnej książce Przemijanie wspaniałej rasy napisał:
Most trusted advisor, wrote in his famous book, The Passing of the Great Race, mistaken regard for what are believed to be divine laws and a sentimental belief in the sanctity of human life tend to prevent of the unfit, and human life is valuable only when it is of use to the community or race.
Mylne opieranie się na tak zwanych boskich prawach i sentymentalna wiara w świętość ludzkiego życia stoją niepełnosprawnych, a ludzkie życie jest cenne tylko, jeśli ma wartość dla społeczeństwa lub rasy.
This was Madison Grant, and this man received fan mail from Adolf Hitler saying, "You are my hero, and your book, my Bible."
Tak pisał Madison Grant, człowiek, który otrzymał list z wyrazami zachwytu od Adolfa Hitlera. Jest pan moim bohaterem, a pańska książka jest moją Biblią.
Coś złego dla kobiet. Pierwszym, który zaproponował i wprowadził legalizację aborcji, był Lenin. W 1920 roku w ZSRR. Drugi wojownik o prawa kobiet to był Hitler. W 1933 roku dopuścił aborcję eugeniczną, czyli aborcję dzieci, które mogłyby się urodzić chore bądź nieidealne, wybrakowane.
Dawców z Virginii w gazecie Richmond Times pisze w 1934 roku: Niemcy biją nas na głowę w naszej własnej konkurencji i są znacznie bardziej postępowi od nas.
Or official in a newspaper. 1934, the Richmond Times. The Germans are beating us at our own game and are more progressive than we are.
Zabijanie wszystkich dzieci.
Totalitarianism is a very obvious example of what can happen when the state decides that a certain portion of mankind is less human than others, is undeserving of human life.
Totalitaryzm jest bardzo dobitnym przykładem, co może się stać, gdy rząd uzna, że pewna część ludzkości jest mniej ludzka niż reszta, że nie zasługuje na życie. W 1934 roku Niemcy biją nas na głowę w naszej własnej konkurencji i są znacznie bardziej postępowi od nas.
The Richmond Times. The Germans are beating us at our own game and are more progressive than we are.